Zakładasz, ona ma już jeszcze kurwa, nie? Takie pierdółki różne. Zakładasz jej obrożę, nie? Mówisz do niej, żeby kurwa na czworaka chodziła. Żeby kwiczała jak świnia, kurwa, i kopa sprzedajesz w dupę, takie wielkie. Taka kurwa jebana 120 kilo, człowieku.
<laughs>
Wali się i kopa na dupę, człowieku, ona chodzi ci po pokoju.
Ja pierdolę.
Kurwa. Ale w chuj jest lota, nie?
Weźcie go.
Ale kurwa, no mówię wam. Dziwki, no. Dziwki. Dziwki, dziwki, dziwki. Kurwa, ręce mi drętwieją. Dziwkę? No?
120 kilo?
Grubą, no. Kiedy to było? Tydzień temu? Kurwa, no jak było, no. Ruch, ale człowieku, to w tę cipę, nie? Od tylca. Od tylca jaką walisz, nie? To nie idzie jej kutasa, kurwa, w tę dupę wsadzić.
<laughs>
Człowieku, jest taka gruba jebana. Musisz mieć dużo na przeszywkę.
<laughs>
Bo jej hity nie wchodzą. No mówię wam, kurwa, szmata jest taka, kurwa, ale mi się jarać chce.
Musisz mieć dużo na przeszywkę.
Zawsze po mefedronie mi się tak, kurwa, pali szlugi chce, że paczkę fajek kupuję, nie? Kurwa, i ją spalam na raz.
To kup ze trzy teraz.
Człowieku, a nie mam fajek ani jednego. Ale kurwa, słychać chyba, nie? Po głosie.
No tak nierówny oddech masz, steczka.
Nie no, taki spokojny jesteś.
Oddech mam taki płytki.
Ty słuchaj tego, nie?
Spokojny, wyluzowany.
Kurwa.
Mi kumpel kiedyś opowiadał.
Tak kurwa. No. Z tą grubą? No co było, kurwa, z tą grubą? No ile tam, kurwa, lachę ojebała. I tyle.
Musisz mieć dużo na przeszywkę i chuj.
Człowieku, kurwa, jak z koleżką, koleżka, kurwa, robi w piekarni, nie? Wosk
I dziki, na dziki, poluje dziki.
Człowieku, dziku, zmień las, kurwa, bo jesteś za wielki. Dziku.
Co?
Weź zmień las, kurwa. Zmień las. A jakie piwko lubicie?
Ja żubra lubię.
Żubra, to jest...
Ja Lecha.
Wiecie, tu kurwa kiedyś, nie? Jak taki małolat byłem, 16 lat, nie? To waliłem żubry, nie?
Mhm.
Zawsze jak wypiłem ze 3 żubry, to kurwa do domu przychodziłem i takie miałem gazy kurwa głośne, że człowieku, kurwa, no pierdziałem jak kurwa jak żubr, Jak bizon, kurwa, nie? Kurwa, no mówię ci, taka pizda szła, że myślałem, że mi dupę rozerwie. Kurwa. Ale nie, jakie piwko? Żubra i kto tam jeszcze? Co jakie piwko lubicie?
Ja to Lecha lubię.
Ja ogólnie ci powiem, że lubię żubra i tyskie klasyczne lubię.
Takie klasyczne, nie? No, a perełkę?
Perełka w porządku jest.
Perła, nie? Nie lubicie?
Ja to lubię perełkę czasem.
Ja lubię.
Wiecie dlaczego lubię perłę?
Dlaczego?
Bo tania.
To jak ją otworzę, nie? Jak ją otworzę, jest ten dymek taki, nie?
No, perła nie jest aż tak. No, no, no.
To mi pachnie trawką, nie?
<laughs>
Trawką i szmata, kurwa, jest z Lechem. Kurwa, Lecha jak otworzę albo perłę, to tak mi kurwa trawą napierdala, że człowieku to jest sama rozkosz. I właśnie teraz pijesz piątą perełkę, ale już nie czuję tego piwa. Idę chyba zaraz się przebiegnę, kurwa, z 5 kilometrów. Bo kurwa nie mogę wysiedzieć. 91 level skurwysyn wbił! Jak? Jak kurwo? Bo cię dojebie, skurwysynu!
On 30 minut wbił 6 leveli. Czy 40.
Kurwa no. Dobry mefedron!
Nie no, w jakąś godzinę no.
Dobry mefedron!
Tak to jest, jak beta jest dla youtuberów tylko. I pedały nie umiem sprawdzić.
Dobry mefedron, kurwa, chłopaki. Ja pierdolę, ale jest kurwa lota. Ale kurwa, no ej, pierwszy raz mam coś takiego, że mi ręce drętwieją. Mieliście coś takiego kiedyś?
Nie.
No ale niedawno mówiłeś mi przecież, że ty pierwszy raz bierzesz.
Nie no, mefedron to ze trzeci raz walę, nie? Ale koks waliłem pierwszy? Nie no, żartuję chłopaki, nie? Stary ćpun. Wiecie o co chodzi?
<laughs>
Ten.
Browar dziwki i prawdziwki.
Browar.